Cześć, CloudsOnMarsTV nadaje Marcin Prokop.
Ula Cholera.
Odcinek numer dziesięć przed nami, a w nim bardzo interesujący temat, czyli
Analiza grafów. W dziesiątym odcinku będziemy mówić o analizie grafów. Będziemy na początku przedstawiać same grafy, później będziemy je budować i analizować ich treść.
zapraszamy.
Zapraszamy. W dzisiejszym odcinku powiemy o e, analizie grafów. Jest to e, niejako związane z teorią grafów. Na początku e, powiedzmy sobie może, czym jest graf. Graf jest to zbiór elementów powiązanych ze sobą, e, powiązanych ze sobą w jakiś sposób. E, Prostym przykładem grafu jest e, x elementów powiązanych ze sobą y liczbą powiązań. Jeżeli chodzi o same grafy, często możemy, możemy ich używać w celu określenia, jak mocne są powiązania pomiędzy jednostkami, jak silne i w którą stronę wiążą się ze sobą dane elementy, których, które chcemy zbadać. W naszym przypadku będziemy korzystać z danych bike sharingowych, będziemy korzystać z danych na temat wycieczek i z danych, z danych na temat stacji rowerowych. Natomiast popularnymi, popularnymi case'ami są również wszelkie, wszelkie badania sieci społecznościowych. Jest tak zwane Social Network Analysis. Jeżeli chcemy zbadać określoną grupę znajomych, możemy i mamy dane na ich temat, możemy powiedzieć, kto jest najpopularniejszy w grupie, kto ma najwięcej kontaktów, z kim najczęściej wewnątrz danej grupy kontaktują się ludzie. Ale zacznijmy od początku. Najpierw klaster mamy już podłączony, możemy zaimportować nasze biblioteki. Dzisiejszy, dzisiejszy workbook jest w Scali, natomiast mam nadzieję, że nie jest to żaden problem. Importujemy biblioteki. Pierwsze dwa importy to podstawowe funkcje Spark S Q L. Jeżeli chodzi o trzeci import, jest to import biblioteki GraphFrames. Jest ona, nie jest ona standardową biblioteką w Databricksach, trzeba, aby z niej korzystać, należy zaimportować ją na nasz klaster. Najłatwiej zrobić to prosto, prosto ze strony Graph, GraphFrames. Można tam znaleźć plik, plik jar do zaimportowania. Tak jak mówiłem, mamy już tutaj dwie, dwa zbiory danych wstępnie przygotowane. Zostały one ściągnięte z serwisu Kaggle i najpierw dopasujemy sobie oba nasze, oba nasze zbiory danych do zmiennych odpowiednio Bike Station i Trip Data.
Ok, zobaczmy sobie, jak zbiory wyglądają. Widzimy, że, widzimy pole I D, które mówi nam, yy, mówi nam, jaki jest I D poszczególnej stacji. Mamy nazwę tej stacji, mamy szerokość, długość geograficzną, liczbę miejsc parkingowych dla rowerów, miasto i datę instalacji samej stacji. Natomiast jeżeli chodzi o dane wycieczkowe, tutaj mamy, jeżeli chodzi o dane wycieczkowe, mamy dużo więcej rekordów, ponieważ oczywiście tripów będzie więcej niż samych stacji. Mamy długość w minutach, mamy czas rozpoczęcia, stację, na której rozpoczęła się wycieczka. Mamy również I D tej konkretnej stacji, datę zakończenia, stację, na której się zakończyło, też I D stacji, na której się zakoń-, na której zakończyła się wycieczka, I D samego roweru, na którym ta wycieczka się odbyła, typ subskrypcji osoby, która korzystała z roweru i kod pocztowy danej, danej stacji. W porządku, żeby e, troszeczkę, e, żeby być pewnym, jak wyglądają, e, wyglądają nasze dane, wyprintujmy sobie przez schemę. Widzimy e, odpowiednie dla Bike Station, widzimy wszystkie, e, wszystkie zmienne. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o trip data, również mamy wszystkie zmienne. Widzimy, że wszystkie są stringami, że nie będziemy tu mieli problemów z, z typami zmiennych. W porządku. Przejdźmy zatem do budowania samego, samego grafu. Jeżeli chodzi o budowanie grafu, mamy tutaj dwie podstawowe, dwie podstawowe, dwa podstawowe elementy, z których będziemy korzystać. Musimy zbudować stacje, czyli te punkty, pomiędzy którymi poruszają się rowery i również te powiązania pomiędzy stacjami, czyli te nasze wycieczki, które się odbywają. Jeżeli chodzi o punkty, czyli te stacje, będzie to, będzie to, będą to stacje z naszego zbioru Bike Station. Zmienimy sobie tylko nazwę stacji, zamiast name zrobimy Station I D i wyciągniemy distinct z tego zbioru. Natomiast jeżeli chodzi o te powiązania pomiędzy samymi, samymi stacjami, będą to dane z trip data i również zmienimy sobie, zmienimy sobie tylko nazwę kolumn ze start station name na source i odpowiednio end station name na destination.
Ok, nie są to olbrzymie zbiory danych, więc dzieje się to całkiem szybko. Pokażmy sobie jeszcze, jak wyglądają nasze zbiory. Wyglądają one dość podobnie do tego, co mieliśmy wcześniej. Jeżeli chodzi o trip edges, to nie zmieniło się tu właściwie nic poza nazwami kolumn. Przejdziemy do budowania grafów. Station Graph, czyli nasz graf, który za punkty bierze stację. Zbudujemy z dwóch części, ze, z, z punktów stacji i z edges tripów, czyli z tych powiązań, które będą naszymi, naszymi wycieczkami. Zapuśćmy to, wszystko tutaj wygląda w porządku. Mała statystyka, zobaczmy sobie, jak wyglądają nasze statystyki na temat naszego grafu. Jeżeli chodzi o całkowitą nazwę, całkowitą ilość stacji, jest to siedemdziesiąt. Numer wycie-, jakby liczba wycieczek, czyli ilość naszych powiązań, które będą wpływały również na siłę, siłę powiązań pomiędzy danymi, danymi punktami na grafie, to prawie sześćset siedemdziesiąt tysięcy i sanity check, żeby sprawdzić, czy nie uciekły nam żadne, żadne powiązania. W oryginalnych danych również są, jest dokładnie taka sama ilość tripów, czyli naszych powiązań. W porządku. Jeżeli mamy już nasze, mamy już nasze dane, możemy przystąpić do wstępnych, wstępnego badania tego, co jest w środku. Jeżeli chodzi o popularność, czy też niejakie, niejako zrobienie rankingu popularności stacji, dość popularnym algorytmem jest PageRank stworzony przez Larry'ego Page'a. Został on, był on wcześniej bardzo szeroko używany w algorytmach Google'a do rankowania stron internetowych w wyszukiwarce. Nie jest znany dokładny, dokładny algorytm, natomiast istnieją algorytmy, które odwzorowują przynajmniej blisko ten algorytm stworzony przez Larry Page'a. Jeżeli chodzi, zaraz powinniśmy zobaczyć wyniki samego algorytmu. Będzie on kilka razy, kilka razy będzie, będzie on przemielony. Mamy tutaj max iteration ustawiony na dziesięć w celu usprawnienia nieco naszych, naszych wyników. No i mamy nasze, nasz zbiór danych dotyczący stacji. Mamy tutaj wszystkie dane dotyczące stacji i mamy też PageRank na samym końcu i widzimy, że PageRank jest dla wszystkich stacji jest bardzo wysoki.
I na dobrą sprawę jest dla wszystkich taki sam. Ma to sens, ponieważ stacje jest bardzo ograniczona liczba stacji i wszyscy rowery przy tak dużej ilości powiązań pomiędzy, pomiędzy stacjami, rowery będą z grubsza podobnie rozkładać się pomiędzy, pomiędzy stacjami. Dlatego też PageRank dla wszystkich stacji jest tak wysoki. Przejdźmy do samych, do kolejnej części naszego, naszego odcinka. Jeżeli chodzi o tripy, czyli nasze wycieczki od stacji do stacji, no to zbudujmy sobie taki krótki, krótki wykres pokazujący najpopularniejsze, najpopularniejsze stacje. Weźmiemy tutaj Station Graph, czyli nasz zbiór danych. Będziemy badać, będziemy badać edges, czyli powiązania i pokażemy sobie tylko te dziesięć najpopularniejszych. I od najbardziej popularnej do najmniej. Widzimy, że widzimy, które stacje są tutaj najbardziej popularne. Najpopularniejsza stacja ma aż sześć tysięcy dwieście szesnaście wypożyczeń, znaczy wypożyczeń na stacji San Francisco i oddań roweru na stacji Townsend. Jest to najpopularniejsza, najpopularniejsza trasa i najczęściej była, była wykorzystywana. Jeżeli chodzi o samą liczbę, mamy wszystkich wycieczek, mamy co prawda sześćset sześćdziesiąt tysięcy, ale trzeba pamiętać, że liczba powiązań tutaj między stacjami jest dość duża. Jeżeli mamy siedemdziesiąt stacji, to możliwości powiązań każdej stacji z każdą jest naprawdę dużo. Także liczba sześć tysięcy dwieście szesnaście to wciąż jest dość duża liczba. Sprawdzimy sobie jeszcze, jak wygląda ruch z, do stacji i od stacji, czyli ile rowerów wychodzi z danej stacji, ile rowerów do tej stacji przychodzi. Najpierw sprawdzimy sobie rowery, które przychodzą do danej stacji i pokażemy sobie pięć najwyżej, najczęściej korzystanych, naj, naj, najczęściej rozpoczynających wycieczkę stacji. Gdy widzimy podobnie jak w poprzednim, w poprzedniej analizie, widzimy, że ta sama stacja pojawia się, pojawia się, o, przykro mi, to nie jest dokładnie ta sama stacja, ale podobna stacja pojawia się bardzo często, jeżeli chodzi o e, przyjazdy. Natomiast jeżeli chodzi o odjazdy, wykonamy sobie dokładnie taką samą analizę. Biblioteka, e, biblioteka grafowa pozwala nam na, Korzystanie z funkcji in degrees i out degrees, które pokazują nam, jak dużo, jak duży ruch jest do stacji, do stacji i od stacji w naszym wypadku. Jeżeli chodzi o... Widzimy ewidentnie, że jest to, że stacja ta konkretna w San Francisco jest bardzo popularna i jest to zarówno największy ruch wychodzący, jak i przychodzący. Tutaj akurat rowerów wyjeżdżających z tej stacji było prawie pięćdziesiąt tysięcy. Ciekawym przykładem, czy ciekawą analizą, którą możemy jeszcze zrobić, jest określenie ratio pomiędzy, czyli ratio pomiędzy przyjazdami i odjazdami z danej stacji. Weźmiemy, skorzystamy tu po raz kolejny z funkcji in degree i out degree i po prostu zmierzymy ratio pomiędzy tymi dwoma, pomiędzy tymi dwoma parametrami. Pokażemy, pokażemy sobie te stacje, które mają naj, najwyższe ratio, ponieważ nie ma sensu pokazywać wszystkich siedemdziesięciu stacji. I widzimy tutaj, że jeżeli chodzi o, jeżeli nie chodzi o stację, to stacja Redwood City Medical Center to stacja, gdzie najwięcej wycieczek się kończy, ale rzadko, ale rzadko się one zaczynają. Natomiast jeżeli chcielibyśmy zobaczyć, które, które stacje mają dużo rozpoczęć wycieczek, a mało, a mało mają dużo zakończeń wycieczek, a mało początków, możemy sobie wykonać tą samą analizę, tylko w odwrotny sposób. Widzimy, że stacja Grand Avenue at Columbus Avenue ma najniższy, najniższe ratio wyjazdów i przyjazdów.
To już jesteśmy po odcinku dziesiątym. Przed nami będzie odcinek jedenasty, a w nim pomówimy o...
W odcinku jedenastym będziemy mówić o Sparku jako transakcyjnej bazie danych. Będziemy mówić o architekturze Lambda i nowych tabelach Databricks Delta.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć.